Cześć, witajcie, tu znowu Gimper, a to jest nowa seria Zagrajmy Wy. Razem z grą Serious Sam 3 zagramy sobie dzisiaj w kampanię stworzoną przez jednego z fanów gry. Kampania to nazywa się Approaching Hell i będę w nią grał zupełnie na ślepo. Pobrałem sobie z warsztatu Steam i no na poziomie, powiedzmy no, tak serious, a na hardzie zagramy, nie będziemy się porywać z motyką na słońce, kiedy nie wiem, jaki ta kampania prezentuje poziom trudności. Tam przeszedłem kawałek pierwszego poziomu, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Pierwszy poziom Forsaken Slums. Nie jestem pewien, jaka jest długość tej kampanii, ale postaram się dla was calutką ją nagrać, jako że ostatnio znowu naszła mnie ochota, żeby pograć w Serious Sama. Więc pomyślałem sobie, że przy okazji mogę troszkę materiałów z niego ponagrywać. Już jedno pogadajmy wy wrzuciłem, albo dopiero wrzucę, ale raczej już wrzuciłem. Jak tam sobie survivala pykałem, no a tutaj zrobimy sobie taką serię z kampanii. Więc zaczynajmy. Coś się przycięło, no i już jest dobrze. 60 klatków mi trzyma, to raczej dobrze. No i budzi się sam. Wstawaj, miśku. No bo się rozwalił helikopter, tak? Sam, what the fuck has happened? Zajebisty mam akcent, nie? <laughs> Beznadziejny, wiem. No, mam tylko łapy. No nie wygląda to tak najgorzej, okej. Tutaj mi się wydaje, że będzie można wskoczyć. No nie, ale tam widzę. Tam widzę na pewno, że coś jest. Sam, you've got a message from Queen. Thank God, Sam, you're alive. Please proceed with your mission. Destruction of the tower is our key to victory against... Coś tam, coś tam. Oh, wow. Dobra, rozpierdolimy sobie te pajączki. On tam jest kolejny. Sam to ja sobie rady tutaj nie dam. W sensie bez żadnej broni. Ha! No sam jestem nawet serious Sam, yeah! As a matter of fact, I am. No ty skurwysynu. Masz. Trochę dużo healtha straciłem, no ale dobra. Tutaj na pewno można gdzieś wskoczyć. Bo tam widziałem, że jest przejście. O tam. Ale może to gdzieś dalej będę mógł tam skoczyć. Przydałby się jakiś weapon. Że tak powiem po englishu. Dobra, chodźmy tu. O, tutaj jest to coś, co chciałbym dostać. O, gnar. A w ogóle gram na wersji zmodyfikowanej, więc jak widzicie, będę tu miał parę fajnych tych. Już to tłumaczyłem w tym, w Pogadajmy, ale może nie wszyscy oglądali, albo jeszcze nie wrzuciłem, więc tłumaczę, że tutaj mam poinstalowanych trochę modów, które zmieniają mi między innymi mechanoidy. Jak ja mam do ciebie wskoczyć, ty skurwysynu? Już. Pies ci mordę lizał, dobra, nie wiem, jak mam się do tego dostać.
No tak machając na pewno się tam nie dostanę. Pomyśl, Gimper, pomyśl, choć przez chwilę. Użyj mózgu. Czego? Żeby go użyć, trzeba go najpierw mieć, no nie? No tutaj mógłbym wskoczyć, ale się odbijam jednak. Tam też nie. No to nie mam pojęcia. Nie wiem, dobra, tutaj nie wskoczę. Sam jest głupi. Sam jest zły. No chodź, chodź. Ah! Ah! Wygrałem. Dobra, młot i health. Podoba mi się. Boom. Przez łeb pająka. Bo inaczej nie dotrze. Ah! Zajebiście! Która uwielbiam, jak jucha się leje, po prostu to jest tak piękne. Jak mam się do ciebie dostać, shotgunie? Powiedz mi, proszę. Nie wiem. Wygrzebane w to. O, cześć pajączku. Czego ty tak broniłeś? Broniłeś pancerza. No świetna sprawa, słuchaj. Mi się mega podoba. O, tutaj też coś jest. Zdrowie, super. Pancerz. No teraz trzeba tutaj się nachapać, nachapać. Jak nasi wspaniali politycy. Czasami zwykły człowiek też musi. O, biedny pajączek. Przydałby mi się pistolet. Mam nadzieję, że jakoś niedługo coś znajdę. O, tu nie zabrałem wszystkich armorków. Ładnie. Wyzbieramy. I tu nic nie ma. I tu już byłem. Dobra. Można ruszać dalej w takim razie. Jest i pistolet. Ale jak teraz strzelę, to się wszystkie pająki pobudzą. Więc nie wiem, co ja mam zrobić za bardzo. Czuję się bardzo zagubiony i w ogóle bardzo źle. Gdzieś tam kamikadze siedzą, to chyba niedobrze. O! Cześć pajączku. Cześć skurwysynu. Nice. Gdzie wy jesteście? I patrzę tylko, czy mi z lewej coś nie wypieprzy zaraz. Jakiś kamikadze. Eee! Dobrze. Ja pierniczę, działa. Nie widzę nic, co tam się dzieje przez ten cholerny dym. Oni się tu bagują. No to kiepsko zrobiona mapa jest. Wow. To drzewo przez chwilę wyglądało jak knum jakiś tak bujało. No oni się tu bagują, to w ogóle nie ma frajdy z rozwalania ich. Smutno trochę. Nie będę tam stawał za tym. Za tą barykadą w takim razie. No teraz to już po ptokach, nie? Sobie mogę gadać. O wow. Trochę ich tam dużo. Nie powiem. Ała, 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 to zaraz będzie boleć, jak oni zaczną strzelać.
No właśnie, firecracker tam jest, dobra, zrobię tak. Nice. Oh! Zajebiście. Ale trochę dużo zdrowia straciłem. Jeszcze raz spróbujmy. Zrobimy po prostu tak. Oła! Aż mi klatki spadły. Nice. Oh yeah! Cześć, pajączku. Dobra. Tyle? Tyle i było. Super sprawa. Ło, to clear. Mam nadzieję, że on się tam nie zawiesi. Zawiesił się, no skurczybyk. Ała, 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 klaciochy mi spadają tutaj momentami. Z tego co widzę, to mapy tutaj do tej kampanii mają naprawdę problemy z optymalizacją. Znaczy, no tak widzę, że cały czas jest płynnie, ale w pewnym momencie, no coś takiego się dzieje, że mi klatki spadają momentalnie i to dosyć drastycznie. I podejrzewam, że to jest związane z tym, no nie wiem, teraz nie wiem, poczekajcie chwilę, może to coś zewnętrznego jest. Dobra, słuchajcie, nie wiem, raczej nic w systemie mi tej gry nie zwalnia. Więc to jest kwestia mapy niestety, która jest beznadziejnie zoptymalizowana, ale będziemy walczyć. Będziemy walczyć jak najbardziej. A teraz to mi w ogóle ktoś przeszkodził, dobra, mniejsza. Wracamy do naszej rozgryweczki w naszym kochanym Siriusiku, Samiku, Trójeczuszce. Yo. <laughs> Co to jest napisane? Łopsie syny. Nie wiem, jakoś mi się średnio podoba ten motyw, że wypada na mnie 50 tysięcy przeciwników. Znaczy może to by było lepiej, jakby to były jakieś gnary, to by była mega frajda. Albo jakby różne typy leciały naraz, w takich wielkich grupach. Przede wszystkim ja bym miał jakieś porządne narzędzie do eksterminowania ich. Lepsze niż shotgun. Wow, ten firecracker jest groźny. Nice. Zajebiście mi się podoba ta krew na shotgunie, która tutaj zostaje. Ah! No dawaj, no chodź. Chodź do tatusia. A pająk, jak ja nie cierpię tych cholernych pająków. Nie trawię tego przeciwnika po prostu. Ach. Dobra. Oła, oła, oła. Nie bądź taki... O kurwa, czemu to mi nie... Chwila, chwila, moment. Ja sobie tak nie dam robić tu. O, no to fajnie, to mnie mega cofnęło. Ale jak to się stało, że mi tego cleara nie złapało, mimo że wciskałem E? Aż mi się Doom przypomniał. Z takim strajfowaniem i strzelaniem.
Tak mioty tutaj nie podejdą do mnie, tylko będą stać i czekać, aż strajfując ich po prostu powybijam. No zajebista robota, stary. Ach! Z karabinu do mnie napieprza. Przydałby mi się karabinek w sumie. Przeładuj to sam. O! Czemu ich karabinek nie chce wypaść? No god damn it. God damn it! God damn it, Sam? <laughs> God damn it, Sam? Mi się wydaje, że gdzieś tu clear jest, ale... Dobra. Załatwiony. O, biedaki. Zajmę się wami. A teraz już nie ścina. O, zajebiście, utknąłem tu. No super. Ej, serio? No bez jaj. No, muszę wczytać save'a. No, zajebiście. Moment, może mam jakiegoś wcześniejszego. Tak, mam sprzed 17 sekund około. No dobra. 18, nie umiem liczyć, kretyn ze mnie. No tak to nie ma co, jak oni mnie tu bombami obrzucają, dobra. Załatwiony ten clear jest. Ale i tak wtedy mi jakoś lepiej poszło. Tam nie wskakiwać, tam jest zbagowane. Kurwy. Co wy sobie myślicie w ogóle? O ja, klucze. O, co to? Wow, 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 nie tak ostro, siostro, okej? Okej, okej, okej. Got it. Czemu oni mają laserguny, to jest chore. Nie wyrażam zgody w ogóle na takie coś, nie? Takiego czegoś nie powinno tu być. Wredoty. No super, mam 9% healtha. O! A! Tam jest zdrowie. Mocium panie. Ja chcę to zdrowie, nie? Ale nie wiem, jak tam dostać się do niego. Trudno. No zdechnij, rzesz. Moment, chyba że stąd. O właśnie. Yeah. +1 zdrowia dostałem. No to niesamowicie ratuje mnie. O kurwa! Co to jest za szajs? I czemu on jest taki szybki? Nie wiem, czym to będzie strzelać, ale się boję. To wygląda jak karabin. Boję się ciebie, wiesz? Bardzo się cieszę, że się tu zaciąłeś. I nie muszę się przekonać, czym będziesz do mnie strzelał. Przekonywać, w sensie.
Nie będzie mi dane się przekonać, na całe szczęście. Nice. O, o, o! O, o! O, gierkę mi przewiesiło, no rzecz. No jak ja tego nienawidzę. Ta mapa jest źle zrobiona. W tym miejscu, w tym samym miejscu mi się przypomniało. O, wow. Te biomechy jak coś to też sobie zainstalowałem. Że są takie z klasycznego Sama. No jej. Dobra, no z tym będzie ciężko sobie poradzić. Chodźmy tam. Jedźmy, nikt nie woła. Dawać na mnie. Dobra, rozdupczył się ten krzak. No, ale to jest głupie, że oni się tak zacinają w sumie. Bo to sprawia, że tutaj nie ma wyzwania, tylko trzeba kombinować po prostu. Jak najlepiej błędy mapy wykorzystywać. To jest takie niefajne bardzo, no nie? Jakaś apteczka by się przydała. To nie jest apteczka! Do diabła! No to jeszcze pająki idą, cudnie. No i zagryzł mnie. Jak? Opata na labana. O nie, no moment, moment. Dobra. Dostał w pysk. Tak, wyzbieramy sobie to. Mogę się przejść tu. Tam byłem. A tu coś jest? Nie ma nic. No dobra, to ruszamy dalej w takim razie. Czyli na moje lepiej będzie tutaj poczekać, jeszcze nie będą pojedynczo wyłazić, nie? Ale oni chyba nie będą wyłazić, bo oni są za głupi na to. Zdychać! Dobra. Ci będą za to tutaj wyłazić do mnie. Te pajączki w sumie, nie ci. Też się zacinają, no kurna. Gościu, popracowałbyś lepiej nad tą mapą. Byłbym ci wdzięczny. O, karabinek mi wypadł jednego, super. Całe 20 naboi mam. No to już trochę więcej, przyjemnie. Karabinek też mam lekko zmodyfikowany. Żeby miał lepszy dźwięk, przyjemniejszy i troszkę mocniej strzela. No żeż ty... Jak to tak można? No jak to tak można, no? Mnie tak gryźć, no. Myślałby kto.
Nie myśl sobie, że jak jesteś mały, to ci wszystko wolno. Ło, Secret Laser Found. Całe 20. No to już nie mam amunicji. Cudownie, nie? Zajebiście mi się podoba dźwięk tego laserguna. Tfu, mini karabinku, no.
Finally, some sci-fi mumbo-jumbo.
Właśnie tak. No to sobie pajączki tylko na głowę zrzuciłem, dobra. No to miejsce znam. What is this clutter? A to jest w ogóle bardzo fajny shotgun, też z modyfikacji. Jeżeli się nie mylę, to to muzyczka z pierwszego Serious Sama. A druga sprawa jest taka, że... A to jest chyba jak ten. Co było zanim tam wylądowaliśmy? Co się zakręcił? O, w dupę dostałem. Nice. Po prostu, o wow, no to było niefajne już. Po prostu ten shotgun mi się tak mega podoba. To jest cudowna broń. Zrobiona w ten sposób. Ała, przycięło się. Aucik, aucik. Tak mega powera dostał. Ała, no, ała. No jak to tak jest, że on mnie tratuje, a mnie nie wybija? Zbugowane to. Ała, no tak mi może zrobić. Tylko żebym wiedział, że mnie pierdolnąłeś. To jest wyrzutnia rakiet. O kurwa. O ja pieprzę. Proszę pani, oni spierdalają. Run fools. Uciekłem. <laughs> Haha, to mnie goni wszystko. Wow! No cześć mechy, cześć. Doceniam, że jesteście. Ała. Broń jest naprawdę dobra. Kiedy, mimo że jest słabsza, to wolę korzystać z niej, bo fajnie wygląda. Wtedy wiem, że broń jest naprawdę fajnie zrobiona i dobrze. No znikaj. Muzyka w tej grze jest zajebista po prostu. Żryj to.
To ma taki mega feeling ten shotgun, no daj, zabijcie mnie. To jest super. O wow, armia małych mechów, no fajnie, słodkie. Ała! To mi niemiło zrobili. Ach, czemu strajfowanie nic nie daje? Dobra, wiecie co? Ja w tym miejscu zrobię save'a. Zrobimy Z1 i zapraszam was na kolejne odcinki. Zagrajmy w Serious Sam 3 Approaching Hell, tak? Dobrze pamiętam? Approaching Hell. Trzymajcie się. Cześć.